Tak?
Tam postawiłem dwa.
A. A takie ładne maślaki?
Tu masz też takie
A.
Tak. Tu. Tam, tu.
Nie, nie.
Muchomory są takie
Ładne muchomory, tak.
Tam jest znowu maślak.
Ty, ja tam nie idę, tam coś ciężko idzie, nie?
No to ładnie zbierać.
Tylko maślaki tu mam.
No to są te maślaki.
No tak. No tak nie wiem.
To nie chcę się bawić, może nie nie żeby to brać zabierać.
A tam jest jakieś takie tam maślaki.
No to co myślisz?
Tak już nic nie wiem.
No to ciężko gdzieś tam jest. Tu masz maślak.
Mhm. Ten taki stary.
Ale to się przydało, ten piasek, ten to Przyjemnie.
Tak, tak. No.
Nie to też to jest dodałem. A tu kolejne potem.
Ale no to taka ty rozwiążesz.
Zobacz. Tak.
Ty taki potwór.
Tu tutaj siedzę.
To też. Raz, dwa, trzy.
To są świeższe, nie?
No tak.
Tu jest taki tutaj.
Mhm.
A tu się nic może nie znajdzie.
To pewnie nie wiem, o tu kolejny, nie?
No i to patrząc po tym, bo tu jest taka trochę to tam przy tym.
Tak, maślak, maślak, maślak.
No tak, bo to taki wciąż, tu masz, zobacz, kolejny zobacz.
Tak, tak jest.
Jak zbiera, to niech tu przyjdzie, to sobie nazbiera tych maślaków dużo. O, maślak. Widzisz? Tak. Tu zobacz, tak. Tak, tyk, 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 te małe takie.
Tak, te to ładne, no.
A co to?
Maślaki.
Kolejny. No dobra, to naprawdę teraz się będzie
Tak,
Tu kolejny.
Mhm.
Kolejny.
No tak tutaj też to jest.
Tu też, też. Tam kolejny.
A tam jakie piękne muchomory. Jakie piękne.
Tu też kolejny muszę.
Czerwone. O,
To takie muchomory.
a to
Niektóre są ładne, niektóre... Po niektóre się schylam, wiesz?
A to.
Po niektóre tylko.
A ja żadne.
Tam było dużo.
Ładniej, ale ja wiem. No to nie tnęłam niestety.
A tam pod tą sosną i pod tą brzozą stoi taki stary prawdziwek.
O, maślaki, maślak,
Ledwo się trzyma.
A taki duży.
tu jest świeży.
O, który?
A ten ładniejszy.
Ten tak.
Ten tak.
O tu.
O, ten można wziąć.
Tu kolejny.
No, zaraz zobaczymy. No, może i tak.
To tam dużo.
Ten ładny.
To już nikt nie lubi u mnie takich dużych nie.
Tam możecie głębiej wejść.
Tu są.
Mówię, tam głębiej w te brzuski wejść. No. Tam prawdziwki były. Chodź zobaczysz tego rozwalającego się prawdziwki. Tutaj jest. Zobacz, jaki jest.
Hmm.
A tu zobacz, to jest to.
Nie?
O tam jest. Widzisz taki wielki prawdziwek stary.
A ja widzę tylko.
O, aż się przewrócił.
A no.
Aż się przewrócił. To już ten to już leży, jak byliśmy tutaj z babcią. Pierwszy raz.
Taka duża właśnie 15 muchomorów. Ale jakie piąte te muchomory.
No to ładne są.
Szkoda, że nie jadalne.
No nie jadalne, ale ładne są.
Ale piękne.
No Boże.
O tutaj w tych brzuskach, tych sosenki, brzuski, o zobacz jak ładnie wyglądają.
No ale te tutaj patrzcie, jakie to są piękne.
O tamte jak wyłażą pięknie.
No takie no to cudowne są.
No. Dużo takich widziałem. Tam też jest chyba.
No piękne, no mówię właśnie, no. A tu maślaki świeże.
No ładnie wyłażą, ładnie.
To tylko kusisz się na takiego maślaka, tato?
Co?
Na takiego maślaka?
Tu też jest.
No są ładne maślaki, ale...
Dobrze.
Tu możemy przejść, tak jak oni tam idą, to idziemy w tamtą stronę, cofamy się w tamtym kierunku.
A tu w tej kupce, jak myślicie, co tu jest? Zanurkuję. <laughs> Co tu może być?
Nie mam pojęcia.
Odkrywamy, odkrywamy.
Muchomor!
<laughs> Jaki muchomor stoi?
I co tam? Muchomor. Było coś ciekawego tutaj, bo tylko maślaki zbieramy.
Muchomor.
Maślaków to jest mnóstwo.
A, parę znalazłem.
No ja tak samo kilka wziąłem dla sportu.
Biorę takich ładniejszych. Takich ładniejszych parę wziąłem. No i tu możemy iść w tamtą stronę też. Tu z mamą żeśmy tyle tutaj o tych grzybkach i przeciąkach.
O, ale tam orzecha było
To piękne były prawdziwki.
Jaki wielki muchomor.
O, a tam dalej jest ta droga.
No tam jest droga, jest.
Tam Stasiu w stronę dziedziusia idzie. Dziadek tam zagląda, bo tutaj się już nie idzie.
Ona jest tutaj. Tutaj taka gdzie ona była? No był prawdziwy był. No tam wczoraj tam wyprzywoiłem, bo tam widać znaki, tylko ślady zostały. <laughs> A nie wiem, gubiłem się.
Nie.
O, tu
No tak. Kolejny maślak, którego już widzieliśmy.
Mhm. No a tu leży, tu siedzi prawdziwek. No tu są nogi od prawdziwka, widzisz? Żeśmy z babcią znaleźli poprzednim razem. No takie ładne miejsca, nie? Tylko że mówię, tak sucho było, że aż dziw, że jeszcze to tu rosło. I muchomor ładnie wyłazi.
Co, idziemy do tamtej drogi? No ja tu idę. A to chodźcie za nimi, pójdziemy, to drogą wrócimy do domu. Nie będziemy się przedzierać przez te chaszcze, bo tu w tę stronę jak będziemy wracali, to idziemy przez chaszcze.
Dziadek, wiesz, złapać się w pajęczynę pająka i pająk teraz ją naprawia.
No. Kasia, chodźcie tutaj, tam jest takie przejście. No chodź. Do drogi dojdziemy i wrócimy drogą. Gdzie to jest? Czekaj. Dobrze, dobrze. Tu przez to na błocie trzeba przejść, ale są wydeptane ścieżki. Fajne miejsce. Tu trzeba nogi podnosić trochę wysoko, bo tu jeżyny. No po co?